Jeśli trafiasz na ten film, to ta wiadomość jest dla Ciebie. Umiłowany. To jest wiadomość, że jesteś umiłowanym, umiłowana. To jest takie przypomnienie, że nie jesteś sam, że wokół ciebie są aniołowie lub członkowie rodziny czy przyjaciele, którzy już odeszli. Ktoś przekazuje ci wiadomość, że pamiętaj, że jesteś kochany, zawsze bądź sobą i wiedz, że nie musisz więcej nic robić. Inni będą cię kochać za to, kim jesteś, a nie za to, kim, jak ci się wydaje, powinieneś się stać. Nie ma drugiej osoby takiej samej jak ty. Zobacz swoją niesamowitą wyjątkowość na tym świecie.